Chciałbym złożyć życzenia swoim widzom, dlatego że święta wielkanocne, święta Zmartwychwstania Pańskiego już są naprawdę bardzo blisko. Nie chciałbym, żeby te życzenia były takie puste, takie zadaniowe, takie zwyczajne, tylko chciałbym, żeby były bardzo mocno osadzone w prawdzie. Chcę wszystkim życzyć nadziei na lepsze jutro i takiej siły do pokonywania słabości, różnorodnych słabości, które się pojawiają i mają prawo się pojawiać, dlatego że wokół jest bardzo dużo informacji, które powodują, że właściwie ręce opadają. Sobie i Wam życzę dużo siły na kolejny dzień, następne tygodnie i następne lata. To jest bardzo ważne, żeby pośród tak trudnych czasów znaleźć naprawdę coś, co nas wzmocni, coś optymistycznego. Cieszmy się i dziękujmy za to, co mamy w tej chwili, bo też nie wiemy, co będzie w przyszłym roku, na przyszłe święta wielkanocne. Wszystkiego dobrego. Bardzo przy tej okazji wszystkim dziękuję za to, że każdego dnia niemalże odwiedzacie mój profil, czekacie na kolejne filmiki, komentujecie, dajecie lajki i polecacie moje konto innym. Wszystkiego dobrego, z całego serca, wszystkich pozdrawiam.